I słuchajcie, kolejne nowości, tym razem od Mini GT. Mamy tutaj oczywiście standardowo, jak na tego producenta, masę, masę japońszczyzny. Macie R35 GTR-a z u Liberty Walka, macie warianty wyścigowe Nismo, bardzo dużo stylu Silhouette od Liberty Walka. Macie również troszeczkę Bosozoku, tam z tyłu widzicie S12, o ile mi oczy nie mylą tutaj właściwie. Sporo Lambo, w tym rekolory Countacza, no Liberty Walka. Macie Aventadora, więc sporo, sporo się tutaj dzieje. Kilka modeli Veilside'a, wygląda na to, że tutaj się szykują dosyć mocno. W tym, słuchajcie, coś, na co czekam wybitnie, czyli R33 od Veilside'a, plus fantastyczny rekolor, słuchajcie, R32 Combata w czarno-złotym takim wydaniu, plus oczywiście Fortune na FD i kilka wariantów FD w takim, jeden to jest format typowo, tutaj widać malowanie z Formula Drift, no i coś, na co wybitnie, wybitnie, słuchajcie, czekam, czyli Europa i Ameryka. Macie dużo E38, a koło Bugatti stoi, słuchajcie, fantastyczny SEC w Koenigu, plus C124, czyli Mercedes W124 w kupecie. Wygląda to na wersję AMG Hammer, powiedzmy coś stylizowane na AMG Hammer. I z tyłu tam nieśmiało Cadillac Eldorado, skrzydlak. Masa samochodów, słuchajcie, z serii długodystansowych, w tym Ford Mustang S650. Dodatkowo masa Mercedesa W201, czyli mamy tutaj Cosworthy, które uczestniczyły w tym takim wyścigu gwiazd, można powiedzieć, organizowanym, taką serię organizowaną przez Mercedesa. No i taka seria Heritage ku czci Ayrtona Senny, bolidy NSX. No naprawdę, słuchajcie, postarali się, nawet Hyundai się pojawił, jest kilka nowości od Hyundai'a plus taki Team Transport z Porsche. Dzieje się dużo, dzieje się masa, znajdzie się również kilka klasyków typowo amerykańskich. No kurczę, ja powiem szczerze, albo zbankrutuję, albo oczopląsu dostaję, bo to, co się tutaj wyczynia, to coś fantastycznego, także czekam z niecierpliwością. Oczywiście informacje dzięki uprzejmości jednego z użytkowników kanału Discordowego Łowcy Hot Wheels, na który Was serdecznie zapraszam. Będziecie tam na bieżąco w temacie.